Dziewczyny kochają niegrzecznych chłopaków. Źli chłopcy to wiedzą od lat.
Weź na drzewo spierdalaj, bo jak na ciebie patrzę, to chce mi się pawiować, a co przed chwileczką jadłem. Fagasie pierdolony przez kozę, która potem wkładała ci i rogi w odbytnicę twą, co się rozjebała po tym jak napadło cię stado nagich mudżinów bez kondonów. Wyjdź, wkurwia mnie twoja twarz, co jak gówno wygląda i jak na nią patrzam, to bełtać mi się bardzo chce. Te słowa, które mówię, to nie komplementy po paprańcu zawszony, to dis na ciebie, który ci na psychę wjeżdża i pozostawia ślad jak chuj w twojej dupie i sperma na mordzie. Zapominałem dodać, że wiocha kropka p l, na której zresztą jesteś królem, to twoje największe osiągnięcie w życiu.
Dziewczyny kochają niegrzecznych chłopaków. Do nich należy dziś świat.